Witam wszystkich na moim odcinku. Jest. I dzisiaj będzie szwedzka menażka, której już używam. Jak widać, jest to menażka trzyczęściowa, pokrywka. Tutaj miejsce na przykład zupę, ponieważ to się wkłada tutaj, wkłada się tutaj, ale nie będę teraz się męczył. Menażka. I główna część menażki, tak. I można to tutaj przez to oczko włożyć. Cyk, chwila, o. Kurczę, nie chcę się teraz tego robić. Chyba wezmę i to wytnę. O, jest. Zaskoczyło. Tutaj można na przykład włożyć sobie mięso, gulasz i tym podobne. Tutaj chlebek, ziemniaczki albo coś innego. A tutaj jest główna część. Tutaj można włożyć na przykład chleb, sos, zupę i przejść tym kilka kilometrów. To jest aluminiowe. Tutaj jest jeszcze taki uchwyt, którego akurat nie używam. I pokażę wam, jak się to składa. Jeszcze idzie to. To z profilu wygląda tak. Wkładamy. Zakładamy to tak. Wciskamy. I mamy złożoną menażkę. Nie rozleci się nam w drodze. Można przewlec tutaj przez jedno i drugie oczko pasek. Ale strasznie się nagrywa. Kurczę, tak ciężko się nagrywa menażki. Jak widać, menażka na około kilo, półtora. Zawiasy, szwedzka, aluminium. Wygodna, przydatna na jakieś dłuższe wyprawy albo na obóz. Warto mieć. Można używać jako zwykłej śniadaniówki do szkoły. Debiloodporna.
Nic jej nie rozwali. Tutaj jest trochę farby odpadło, ale to pikuś. Tak więc mój zestaw jedzeniowy wygląda tak. I mam jeszcze zestaw nóż, widelec, łyżka. Jestem z powrotem. I tutaj mam rozłożony mój paczuszkę, nóż z otwieraczem do konserw, przydatny, widelec, używany, fajny, aluminium, łyżeczka, twarda, aluminium, używana. Więc mój zestaw prezentuje się tak. Manierka, o której już opowiadałem, menażka i składane w trzy sztućce. Nóż ma otwieracz do konserw. Więc koniec odcinka, niezwykle długi. Żegnam. Nara.